So happy that you invite us <laughs> to your wedding.
Normal. Cringe, Marek.
Dzień dobry, moi drodzy. My się właśnie tutaj zbieramy na wesele. To jest ostatni vlog, bo już więcej nagrywać nie można. Jak przyjedziemy na wesele, to już zakaz nagrywania.
We are so happy to what?
To what? To what? <laughs> I'm so happy to what? Dzisiaj my spróbujemy jeszcze raz pojechać na tą górę, gdzie były oświadczyny, żeby zobaczyć, może tam będzie normalna pogoda. Tak, <laughs> żeby w ogóle popatrzeć tak z tej góry i co tam się znajduje, bo wczoraj to było takie zamieszanie na tej górze, nie? Że tak naprawdę no, nie podziwialiśmy widoków, nie podziwialiśmy. Także dzisiaj na spokojnie, mamy dużo czasu, mamy tutaj stąd 20 km do Irki wesela. A nam na 17, musimy być na 17, teraz jest 11. Przyjechaliśmy na farmę, gdzie robią różne rzeczy z lawendy. Zobaczymy. Ja chciałam wyjść, a myślałam bez kamery, myślałam, że to jest po prostu jakiś sklep, a Marek mówi, to ty nie nagrywasz? Przecież to jest jakaś farma. Bardzo ciekawe. Aroma Plantes.
Aroma Farm.
Aroma Farm. We'll see, we'll see. Ja już czuję zapach. Czujecie ten zapach? Do you feel smell of lavender? Czuję się jak w aptece. Tak wygląda trochę jak apteka, nie? Tak, bardzo ciekawie, ale nic nie rozumiemy.
Like orange, Ta klinika.
Jakieś olejki. On znalazł tutaj nawet piwo. Ja nawet nie wiedziałam, żeby... Ty widziałaś gdzieś tu piwo?
Nawet jestem ciekawa, gdzie jest to piwo.
No ja też. A, tu. Wyszłam zobaczyć, co to jest dookoła, bo Marek jak zawsze. Bardzo długo. Po sklepie chodzi, po sklepie schodzi. Puh, po sklepie chodzi. A tu nie ma gdzie pospacerować. Jest tylko jeden sklep. Aha. No to pospacerowałam, co powiedzieć.
Pogoda trochę lepsza niż wczoraj. Jest cieplej, bo słońce świeci, ale wieje masakra. W takim zimnym, zimnym powietrzu. Ja nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. Ja weszłam do sklepu, bo to jest nie do wytrzymania, ten wiatr. Jest bardzo zimny. Wczoraj chociażby kaptur miałam, a dzisiaj nic. Tak w uszy wieje. Przyjechaliśmy do jakiejś wioski. Jak ta wioska się nazywa? Marek, do you know name of this village?
This village is called Venasque.
Venask.
I don't know, but this fromage is it's for sure. I can take this for two.
Wyobrażacie, moi drodzy, budzicie się, wstajecie tutaj rano, wychodzicie sobie na balkon i macie taki widok z balkonu.
Tak.
Tak.
Ze mną. <laughs>
Przyjechaliśmy do jakiejś kolejnej wioski, którą polecała nam Irka. Nazwa będzie tu, bo ja w ogóle nie kojarzę, nie znam nazw ani jednej. Także zobaczymy. Cały czas się wydaje, że tam będzie morze gdzieś, nie? A my jesteśmy tak na pogórku. Teraz wyjdziemy i będzie morze, ale nie. Jesteśmy bardzo daleko od morza. I think it's not center. It's not center of village. Irka? Do you think it's center?
Nie, to nie. I don't think so.
Trafiliśmy na jakieś wesele. Nie Irki, co prawda. Irki. Będziemy za godzinkę. Nie no, na miejscu tam, gdzie wesele. Wesele będzie jutro, tak. Co, my czekamy na pannę młodą? Poczekamy.
Beautiful?
Yes, it's very beautiful. But another village, first one, there it had a more amazing view, more unique, more cozy.
Yes. <laughs> Wszyscy nagrywają. No, Irki wesele nie zobaczycie, to przynajmniej to zobaczyliście. <laughs> Francuskie wesele obiecałam, nagrałam. Proszę bardzo. <laughs> Kończymy vloga, kończymy te vlogi tak naprawdę. Bo już niedługo będziemy na miejscu wesela, także tam już nie nagrywam, tam już odpoczywam. Wspieram przyjaciółkę, pomagam na ile się da. <laughs> Wesele będę pokazywać na Instagramie. Tak naprawdę już pokazywałam, jak oglądacie ten film, to już pokazywałam na pewno. Jeżeli chcecie śledzić właśnie na bieżąco, to obserwujcie na Instagramie, tam wszystko na bieżąco, storyki od razu widzicie. No, także subskrypcja, Instagram, YouTube, komentarze, lajki. Tak? I to wszystko. <laughs> Mam nadzieję, że wam się spodobała z nami podróż. Z Irką, z Markiem. Piszcie. Tak?
Tak.
Tak.